Witajcie w kurniku Bożenki. Niedziela pochmurna i z bardzo mocnym wiatrem wita nas. No niestety jeszcze dzisiaj ma bardzo wiać. Wypuszczam szybko kurki, bo już się bardzo niecierpliwią. No już, już, już. Proszę, proszę, bo już tak się spieszycie bardzo. No, wszystkie są, wszystkie są. Zadowolone. Polowanie rozpoczęte, ale nie widziałam ślimaków dzisiaj, więc chyba nie ma. No, woda jest, ziarno jest, na razie to tyle. Jeszcze tylko okno otworzę. Jakaś sroka tutaj wam zakłóca. No dobrze. Później przyjdę, przyniosę coś dobrego. Teraz Stefan robi przegląd wszystkich kur. O, i Jagoda znowu znalazła ślimaka. Tato jest aparatka. Tato jest specjalistka od ślimaków, no. No widzisz, znowu cię będą gonić, bo jeden ślimak na całą wolierę jest, co? Uciekaj, uciekaj. Uciekaj, a pióro się do niego przykleiło, to nie dasz rady zjeść przecież z tym piórem. Znowu będzie dmuchało tutaj. I pióra wszystkie latają. Tam za pieniek się schowaj. <laughs> Szefowa, daj jej spokój.
No i tak, i dostałaś po głowie. Szefowa za to. No, czarnuszka poszła do środka. No dobrze, to miłego dnia wam życzę. O, i już panienka siedzi. Panienka czarnuszka, tak? Proszę bardzo, proszę sobie siedzieć. A ty, Zosia, co? Też będziesz zaraz jajeczko składać? No to idź sobie do gniazda. Drugie gniazdo jest wolne. O matko, wszystkie. No krzyczy, widzisz? No krzyczy. Bo nie chcę was tutaj. Ona już krzyczy, że zajęte gniazdo. Pokoik zamknięty, drugi wolny. No, nie denerwujcie jej. Zosia, możesz do drugiego wchodzić. Hmm? No tak. Tu zajęte. No, widzisz, zajęte. Zajmuj szybko dwójkę, bo szefowa się szykuje już. No. Poszła. A później będzie płakać. No chcę, chcę. O, poszła z powrotem. Będzie się tam wpychać na tą biedną czarnuszkę. Super sałatka dla moich kurek, a mianowicie posiekane liście rzodkiewki, posiekane liście kapusty pekińskiej i truskawki pokrojone. Więc super, super, więc super kolorowa, pyszna wiosenna sałatka. Zobaczymy, jak będą jadły. No, jaka pycha sałatka. No.
Dobre, co? Później trawkę dopiero dostaniecie. Na razie. One bardzo lubią liście rzodkiewki. No i kapustę. Truskawki mniej, ale może zjedzą razem z tą kapustą. No już dzisiaj mielone, to jest szaleństwo. No pomalutku, pomalutku. Pomalutku. Zdążycie. Zdążycie zjeść. No. Strasznie wieje, no po prostu masakrycznie. Jest taki straszny wicher, że w ogóle chodzić się nie da. No, jedzcie sobie. Zobaczcie, truskawek nie zjadły. O, arbuza zjadły. Tutaj zjadły wszystko, ale truskawki zostawiły. No ciekawa jestem, czy zjedzą. Co się dzieje? Ziarno wam przyniosłam. Już na wieczór. Już na wieczór ziarno wam przyniosłam, więc sobie jedzcie. Jeszcze zobaczę tylko, czy wodę trzeba wymienić. Co wyście tu porobiły? Takie dziury. Takie dziury. A ty, Zosia, co tutaj? I co z tą wodą? Marna woda. Marna woda. Czekaj. No tutaj jajka mamy. Jedno, drugie, trzecie, czwarte. Ojejku, jaki przeciąg się zrobił.